Dzień doberek. Dzień doberek. Dzisiaj jesteśmy znów na łączce. Natalia sobie dzisiaj wzięła starą maszynerię
Bo musiałam odciążyć rękę.
wysłużonego kanareczka. Nową torbę sobie sprawiła dzisiaj.
W końcu.
W końcu.
Już tamta torba.
Tamta już po prostu swoje wysłużyła i swoje z pola wyniosła. Poszła na emeryturę do kosza. <coughs> Dobrze. No jest godzina, sami widzicie, która.
Zobaczymy, co ten nowy rok przyniesie.
Tak, dokładnie. Bardzo ciekawa sprawa. Co da nowy rok? Czy dziś będą jakieś szczególne fanty, czy będzie słabo, czy będzie po prostu tak sobie. Się okaże. Dobra.
Zaczynamy.
Zaczynamy. Widzimy się przy pierwszym sygnale. Tutaj mam pierwszy sygnał. Do tego jak zwykle na żywo. Co my tu mamy? Sygnał się nie zmienił. O, tu coś już widać chyba. Czy mi się tylko wydaje? Będzie chyba coś większego. O, co to jest? No tak, już widzę. Jakaś ozdóbka. No to zaczynamy od czegoś ciekawego. Jakaś taka ozdóbka. Ładne to jest. Ładnie to wygląda. Metal. Co to będzie za stop? Nie znam się. No ale zawsze coś urozmaiconego. No to pierwszy sygnał nieśmieciowy. Jakiś taki ozdóbkowy. Fajnie. Zaczęło się pozytywnie. Tutaj mam tutaj drugi jakiś taki lepszy sygnał. Już go sobie troszeczkę Obkopałem. Jakiś guziczek to jest. Łóżko ma. Ale czy ma coś na sobie? Coś tutaj wychodzi. Już tutaj przeczyszczę. O, o, u, ho, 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 ho. Pięknie. Super. Jakaś tarcza, jakiś herb jest. Tutaj jakieś chyba posrebrzanie było u góry. Ojejciu. Super. Troszeczkę go wodą przeczyszczę. Będzie troszkę więcej widać. To może coś więcej powiem. Ale coś mi się wydaje, że Natalia chyba takiego znalazła. Ale w o wiele piękniejszym stanie. Ten jest już taki troszeczkę agonalny. Nie, takiego nie znalazła. Z tej strony jest lew. Tu jest tarcza, korona. A tu jest chyba jakiś ptak, jakiś orzeł lub coś takiego. Ale piękny. Wrzucę potem zdjęcie, zobaczycie sami. A zobaczymy jeszcze, może tu od spodu coś pisze. Co tu mamy? No proszę Państwa. Dzień się fajnie zaczął. Od takiego guziora. Ojejej. Pani Wilson mówi, żebym przyszedł i na coś popatrzył. Pokaż mi to. Co to jest?
Fajne, no nie? <laughs>
Zarąbista sprawa. Wiesz, jak to wygląda? Tak to kojarzę.
Jakby z czegoś.
Jakby to było z paska, to jakby na pasku była klamra, nie?
Aha.
Była klamra i to było przytwierdzone w jakiś sposób, przynitowane do tego.
Ja.
Ale bardzo ładne. Jakie ładne listki tutaj są na tym. Ładne są takie floralne te.
O ja, no lubię.
Coś tu jeszcze masz?
Nie, bo mi się od pierścionka zepsuło.
Aha, dobra, trzymaj. Oddaję. Gratki. Bardzo ładne.
Ładne, no.
Ja dzisiaj guziora też takiego ładnego znalazłem. Zaraz ci pokażę.
Już mi się podoba, dzień.
No, mnie się też tak już fajnie zaczął. Pierwszy sygnał taki też jakaś resztka czegoś ozdobnego, a drugi sygnał guziczek. No, wygrała konkurs na pierwszą monetkę. Gdzieś go rzuciła?
Już do torby wrzuciłam.
Tego fenola. No dobra, wiecie, kurde, jak wygląda fenol, dwa fenole.
No.
No, albo jak nie wiedzą, to pokaż.
Ojej.
<laughs>
Czekaj, bo ja tu mam wszystko. Dam sobie tutaj, bo tutaj mi jest lepiej na razie dawać. Takie mam dwie monetki.
Pokaż. A już ma dwa razy, dwie sztuki już ma. No jaka cwana.
No i guziczka jednego, ale tak
I guziczka, ale guziczek golasek, nie?
guzik, lasek, no.
Fajnie. No jeszcze ani jednej monetki nie mam.
W sumie te drobne to sobie mogę wsadzić do pudełka.
Tu trzymaj. Tak.
Tu mam takiego małego.
No jeszcze pokaż tego guziczka.
Moje uszy.
No nic nie ma. Nic tu nie ma na nim. Łóżka też nie ma. Tutaj ogólnie w tym okręgu tak z 20 metrów średnicy jakiś wysyp fenoli jest, ale one wszystkie takie, co wychodzi to taki trupek. Taki kurde zdzisek padnięty. Co to będzie? No klucz to raczej nie jest, <laughs> chociaż tak wygląda.
Nie wiem, co to jest.
Jeśli
To się patrzy chopka.
brakuje, nie, tutaj raczej nic nie brakuje. No ciekawa rzecz. Ale fajne.
Fajne, no. Takie widać, że stare.
No fajne. Mamy tam jakiegoś obserwatora w oddali. Przyszedł, tak się czaił, czaił, podjechał autem, czai, czai. Chyba z psem na spacer przyszedł, ale patrzy się tu i patrzy w naszą stronę. Mam tutaj kolejnego guziczka. I kolejny guziczek chyba też coś ma na sobie. I ma nawet uszko. Co, chcesz popatrzeć na guziczka, jakiego wykopałem? Co?
Tak?
Chcesz zobaczyć guziczka? Popatrzcie na tego lewka. Pięknie, dzisiaj guziczkowo, fajnie. Pan Ludwik na pewno kojarzy tego guziczka, bo jak go odwiedziliśmy. Pan Ludwik. Czemu ja mówię Ludwik? Gabryś, nie?
Gabryś.
Gabryś. Pan Gabryś ten kojarzy tego guziczka, bo jak byliśmy u niego na wykopkach, na zaproszenie jego, to Natalia takiego znalazła, no nie?
Ja, z lwem.
No.
Menda jedna.
No. Dwa guziczki dzisiaj, bardzo ładne.
Nie bawi się.
Także dzień na razie bardzo udany. Pani Natalia wykopała, no szkoda, że już rozerwane, ale wykopała stary pierścionek, na którym widnieje napis Jezus. Fajna sprawa.
No.
Bardzo fajnie. <laughs> No.
Super. Jezus.
Bardzo fajnie.
Jaki prosty w ogóle ten, no nie? Pomysł.
No, proste. Po prostu tylko tyle. Bardzo fajnie. Pokaż ten medalik.
Czekaj.
Co tam na nim jest?
To jest chyba...
Jakiś maryjny?
Ale sakralne w takim razie, nie?
Sakralny chyba.
Pokaż mi. A czekaj, ja mam swój.
Ale też ciekawe.
Tak, tu jest krzyż. Tu jest krzyż, z tej strony jest krzyż. To jego już nawet widać pewnie. A z tej strony...
Rysy.
Ojej, bardzo mało widać. No ale wrzuci się zdjęcie.
No.
Wrzuci się zdjęcie i ten. I będzie wszystko widać potem. Dzisiejszy dzień zaskakuje. Co ci to tu wpadło?
Krajcarek, ale taki wygięty, biedny.
Pokaż. Sreberko. No, sreberko dzisiaj. Oj, ale biedny już jest.
A, biedny już jest, no.
Bardzo biedny. Nie będziemy go teraz czyścić, wyczyścimy w domu.
No.
I tylko się pokaże na zdjęciach.
Ale jest.
No, fajnie. <laughs> Jak się cieszy, dzisiaj sobie mówiła, no przydałoby się sreberko. W sumie to za każdym razem by się przydało, nie?
Czekaj, bo mam takiego.
<laughs> Fajnie, gratki.
No, super.
Takie coś. Chyba każdy z was takie lubi. Takie fajne. Dopiero co wyjęte z dołeczka, jeszcze przyklejone. Bardzo fajna rzecz. Cieszy oczy takie coś. Znalazłem pierścionek. Popatrzcie, jakie to jest malutkie. No po prostu momencik, ja sobie muszę zdjąć. Nie wiem, to będzie... Co to będzie za metal? Ale bardzo łatwo się czyści. Ale piękny. Ale piękny. Jakieś oczko ma takie malutkie. Ja nie mogę. A tak sobie tutaj szedłem wzdłuż tego, sobie myślę, a może? Może jednak? Jakie malutkie. Co to jest? No raczej nie jest to żadne srebro. Obstawiam, że jest to aluminium. Jest to bardzo leciutkie. Ale znalezisko. Guziki, zegarki. Popatrzcie się na niego. Nawet go rdza nie ruszyła. Co to jest? To nie będzie jakiś stary. No tarcza już zaparowała. Tam na pewno dostała się rdza i wszystko. <laughs> Ale fajnie. Ale fajnie. Dzisiaj zegarkowo. Zegarkowo, guzikowo. O, mam kolejną monetkę. Dwa fenolki cesarstwa.
Już troszeczkę zjedzone. Może nie zjedzone, ale mają bardzo gruby nalot na sobie. Widać tylko dwójkę i nic więcej.
Jeszcze.
Pokaż. O, ale klamereczka.
No.
Takie maleństwo. Ma jeszcze nawet dzióbek.
A wcześniej jeszcze taką dużą wychapałam.
Co jeszcze? Pokaż.
Pokażę ci. O, jest. I...
Śpiki z nosa lecą.
Albo ten, no, <laughs> śpiki złotonocy.
<laughs> O kurczę, taka ciekawa.
A, jeszcze jedna.
Jeszcze jedna.
No.
Co się te klamry uparły?
O, widzisz, takie jeszcze.
No patrzcie się.
<laughs> Same klamry dzisiaj.
Trzy klamry.
No.
Bardzo fajnie.
Fajne, no.
Takie jeszcze nie widziałem. Jakimś takim bolcem. Kuźwa.
Jeszcze nie wiem, czego to było.
Ciekawe co to jest.
To klamra? Może to będzie klamra.
Nie wiem. Fajnie.
Jeszcze chwila i padamy.
No jeszcze chwila, nie no, będziemy musieli jeszcze trochę pokopać.
<laughs> Jeszcze będziemy.
Jeszcze trzeba trochę pokopać.
Ale zadowolona jestem.
No.
Pokaż tego Timexa.
No czekaj. Już ci pokażę. Proszę bardzo.
Yeah. Fajne. Wow.
No, taki Timex.
Super, takie coś to jest zaklęty czas.
No. No, dokładnie. Czas się zatrzymał.
Fajnie się kopie dzisiaj.
Bardzo fajnie dzisiaj. To chociaż troszkę już mi zimno w nogi, ale się trzeba ruszyć.
Tak, a mi się
No bo ja stałem długo przy tym dołku i
te szpicory to są okropne.
przestałem się ruszać. I zmarzłem trochę. Ale tak to ogólnie ciepło.
Jest. Jestem tak uśliniona jak normalnie, jak dzik.
No ty, to jest, kurde, zdzicza świnia.
<laughs> Ściszałam świnię.
Te klamry to się coś dzisiaj na nas chyba uparły. Pokaż guziczka. O krótca. Ale fajny. Z czternastką. Ładne.
Jak halerze.
No właśnie, ma taką obwódkę ozdobną jak halerzyki. Jeszcze takiego nie widziałem.
Ja też.
Guziczka, żeby miał taką ozdóbkę. No fajnie. Ja też mam teraz jakiś sygnał. Zaraz zobaczymy, co to jest. Tu mam jakąś obrączkę. Bardzo podobnie wygląda do tej, co Natalia znalazła. Ciekawa sprawa. Bardzo ciekawa sprawa. No nie uwierzycie. Mam tą samą obrączkę. I też na tym piszę. Jezus. Ale jajca. <laughs> Momencik, przyświetlę troszeczkę telefonem. Bo włączy się, czy się nie włączysz? Muszę zdjąć chyba. O. No tak.
Piszę tutaj. Ale ciekawa sprawa. No nie mogę. <laughs> Przypadek? No nie sądzę. Do pudełeczka. No wpadł jeszcze, zaraz obok tego pierścionka wpadł jeszcze guziczek, groszek Wehrmachtu. Guziczek ma uszko. Ma uszko jeszcze całe. Dobra. Chowiemy. Popatrz, jak się sygnały sypią na koniec. Przeszedłem 10 metrów. Odważniczek, proszę bardzo. No, coś się dzieje pod koniec. Jak już trzeba iść do domu, to się zaczyna. Action. No, już ledwo co widać. <laughs> Tak by skisnęli tutaj dzisiaj. Jest godzina za 10 piąta. Troszkę nam zeszło. Ostatnie 20 minut to było takie dosyć pełne sygnałów. Dlatego troszkę zeszło. Mieliśmy szybciej skończyć, ale nie ma tego złego, no dobra, wyszło. No i co?
Fajny, fajny dzisiaj.
Dzisiaj fajny wypad.
No, tak przyjemny.
Bardzo przyjemnie, tak.
Myśleliśmy, że będzie zimno, a tu się okazało, że jest ile?
No
Nie wiem.
nie wiem, ale na pewno 4-5 stopni jest, nie ma mrozu.
Ciepło jest.
Chociaż stopy mi trochę zimno.
A mi gumiaki zjadły skarpetki.
<laughs> A tej same skarpetki. <laughs> No.
Ale to jest ładne.
Dobra.
No.
Dzięki, że wpadliście na kanał. Dziękujemy za suby, za lajki, za to, że pomagacie nam rozwinąć kanał.
A i polecamy Wykowlog.
I polecamy Wykopblog.
Za polecenie.
Dziękujemy Wam za to, że poleciliście nas.
No.
Miłe zaskoczenie. No co mogę jeszcze więcej powiedzieć?
No wszystkim życzymy na pewno dużo zdrowia,
No tak, to przede wszystkim chcieliśmy życzyć Wam też dokładnie w tym nowym roku, żeby on był lepszy, żeby te perspektywy się takie lepsze tworzyły.
radości w tym nowym roku.
Co mogę jeszcze powiedzieć? No wszystkiego dobrego i tyle. Wam życzę, sobie życzę.
Tak.
Także nic dodać, nic ująć.
No.
Widzimy się nie wiem kiedy,
Ale wkrótce.
ale na pewno niedługo, bo weekendy są teraz wolne,
<laughs> Na pewno wkrótce. No i no korzystamy.
a my korzystamy, jeśli tylko można szpadel wbić i na głowę nic nie pada, to bierzemy się i przyjeżdżamy tutaj także.
No.
Odcinki na pewno będą. Odcinki mam jeszcze licząc od dzisiaj, czyli od pierwszego, łącznie z tym do końca stycznia powinny się ukazywać co tydzień.
A jeśli będzie jakiś przestój, to będzie przestój, no i nic z tym nie będzie można zrobić. Także tyle z mojej strony, tyle ze strony wyczochranych. Pozdrawiamy jeszcze raz Was wszystkich. I zostawcie też coś po sobie, jakiś komentarz. Jeśli się podobało, to może i lajka, i suba, także tak żeby to się rozwijało.
No.
No.
Bo nas to motywuje.
Bardzo nas to motywuje. Cieszymy się, że te wyświetlenia rosną. Co można jeszcze dodać? Nic więcej.
Nic więcej.
Jeszcze raz dzięki.
No, dziękujemy bardzo.
I sorry, sorry, że tak szaro, że nic nie widać, ale nas na pewno słyszycie.
<laughs>
Do zobaczenia.
No, pozdro.
Hej, cześć.